Paged Meble. Formy doskonałe.
Fabryki mebli giętych, czyli Paged Meble, od 130 lat, od 1881 roku robią meble. Jeszcze na samym początku była taka sytuacja, że zastanawialiśmy się, jak można wykorzystać do stworzenia tego krzesła wszystkie elementy, które są tak zwanymi odpadami, jak można to wykorzystać, czyli jakieś tam skrawki, które powstają, żeby powstało jak najbardziej ekologiczne również krzesło, żeby było jak najmniej odpadów. Nad tym jeszcze myślimy, jak można ubrać to wszystko i w te skrawki, jak je wykorzystać, żeby się nic nie marnowało. Jakie to przesłanie? No tak naprawdę przesłanie jest bardzo proste, że jest oparte na wstążce, na takiej wstążce, którą wszyscy znamy, wstążka, która jest symbolem w kolorze różowym walki z rakiem piersi, w czerwonym kolorze walki z wirusem HIV. Są jeszcze symbolem walki z rakiem szyjki macicy. Tak naprawdę to jest taki symbol, który powinien być nam wszystkim bliski.